Hej, hej, hej. Cześć, witajcie na moim kanale. Tu Natalia. <laughs> Dzisiaj przychodzę do Was z testem zdrapek. Chyba, o, traci mi ostrość. Z testem zdrapek z numerem dziesiątym. I te zdrapeczki dedykuję Przemkowi z kanału Zdrapto. Przemek poprosił o Klub Milionerów, zaproponował Klub Milionerów z numerem dziesięć. Udało mi się zdobyć. Także, no co, wkład trzydzieści złotych. Um, mam dwie takie po piątaku, więc od nich zacznę. No i zobaczcie, zrobiłam sobie nowe. Jakoś tak mi się wydaje, że są mega skrócone, ale, ale są bardzo ładne, podobają mi się. Nie wiem, czy wy to tak widzicie jak ja. E, no i co? Pochwaliłam się, przywitałam się. <laughs> No to zaczynam drapanie. E, Przemek, trzymaj mocno kciuki, bo ostatnio jak drapałam dwudziestki piątki, no to sami wiecie, jak mi poszło, nie fajnie, naprawdę <laughs> słabiutko. Ja tu sobie jeszcze może przybliżę, uda mi się. Wow, przesadziłam. O, idealnie. E, no i co? Tutaj wiadomo, szukamy rubinu albo siódemki. I mamy dziewiętnaście, piętnaście, dwadzieścia pięć, dwadzieścia, czternaście, trzydzieści trzy, czterdzieści dwa, dwadzieścia trzy, trzynaście i trzydzieści jeden, więc mamy pustaczka. Teraz wezmę Kocham zdrapki. No i co? Szukamy serduszka oczywiście. Bardzo bym się ucieszyła, jakbym w końcu to serduszko wydrapała w tej zdrapce. dwadzieścia cztery, dwadzieścia jeden, sześć i czternaście. I tych liczb szukamy. O. A mamy trzydzieści pięć, no za wysoko. dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia cztery. Zobaczcie, jest wygrana. Super, <laughs> ja już się bardzo cieszę. E, powiem Wam, że miałam takiego stresika. Siódemeczka jest oboczek. jedenaście. Trzydziestek nie mamy. Jedyneczka. dwadzieścia sześć i szesnaście.
trzydzieści, trzynaście też oboczek, dwadzieścia dwa oboczek, dziewięć i dziewiętnaście. Także super, <laughs> e, że się udało tutaj coś wydrapać. Tylko co ja wydrapałam? dwadzieścia cztery. A pod dwadzieścia cztery jest piąta. Więc super. Już jest lepiej niż poprzednio. E, no i Klub Milionerów. Wezmę sobie to do drapania. Albo wiecie co? Wezmę sobie to do drapania. I tutaj jest osiem. Szukamy ósemki, trzydziestki piątki, czwóreczki, czterdzieści trzy, trzynaście i dziewięć. Albo, albo safe. Dobra, ten e, breloczek wygrałam kiedyś e, na chyba na sto subskrypcji u Ewci, naszej Ewci Stanisławskiej, która też nagrywa zdrapki, więc jeżeli jej nie znacie, to zapraszam na jej kanał, tak samo do Przemka Zdrapto. Mm, no i co? Nie przedłużam, tylko drapię. Mamy siódemeczkę, dwójeczkę, jakoś strasznie nisko. czternaście, jest pierwszy oboczek. dwadzieścia dwa, trzydzieści cztery też nie, czterdzieści cztery też obok, czterdzieści jeden. Jeżeli byście chcieli jakieś, y, macie do mnie jakieś pytania, to śmiało zadawajcie w komentarzach, a ja na następnym odcinku bardzo chętnie na nie odpowiem. Na następnym bądź jeszcze następnym. E, także jeżeli, o ile nie będą zbyt prywatne, osobiste, no to bardzo chętnie odpowiem. trzydzieści dwa też nie mam. Dziesiąteczki też nie. jedenaście. trzy też nie. szesnaście. dziewiętnaście. trzydzieści. siedemnaście. dwanaście. dwadzieścia siedem.
czterdzieści dwa. Wow, zobaczcie. <laughs> No powiem wam, że się nie spodziewałam. Mam safe. Już się mega cieszę, bo już ten odcinek wychodzi nam na plus. dwadzieścia trzy, dwadzieścia dziewięć, no super, ale się cieszę. trzydzieści trzy, czterdzieści siedem i trzydzieści siedem. Także co my tu możemy wygrać? No, cztery dyszki, dwadzieścia razy dwa zapewne. I się nie pomyliłam, więc na tej zdrapce mamy cztery dyszki. Kurczę, ale się naprawdę cieszę. Widzisz, Przemek? Celny strzał. Bardzo Ci dziękuję za propozycję. E, taką konkretną, dokładną propozycję właśnie, bo Klub Milionerów sam wskazałeś nazwę zdrapki, którą mam drapać. Więc e, super. Wkład na dzisiejszy odcinek to było trzydzieści złotych, a wygraliśmy e, czterdzieści pięć, czyli piętnaście do przodu, tak? Dobrze mówię? No, dobrze mówię, piętnaście złotych do przodu. Dla mnie super, naprawdę mega się cieszę. Także co, pamiętajcie, jeżeli chcielibyście zadać mi jakieś pytanie, to zostawcie to pytanie w komentarzu. Ja bardzo chętnie odpowiem. E, zapraszam na kanał do Przemka Zdrapto i do Ewci. Jak już wspomniałam o niej, to, to zapraszam również i do Ewci. E, Ewcia drapie zdrapki z zagranicy, więc jakaś tam nowość, no nie? Coś innego niż to, co tutaj u mnie widzicie. I co? Już w tym momencie zapraszam Was bardzo serdecznie na kolejny odcinek z testów zdrapek z danymi numerami. I na tą chwilę się z Wami żegnam. Buziaczki przesyłam, pozdrawiam cieplutko i do następnego odcinka. Pa, pa!